Cześć, z tej strony
Cześć.
Siedem.
Adrian, LOLO 320, Magdalena i Marzenna w składzie trzyosobowym.
Tak. Za waszym głosem niestety mój mąż kupił. Ja nie powiedziałam, że musimy oszczędzać, a on oczywiście powiedział, co? Jak oszczędzać?
Nie ma takiej możliwości, musimy się wypukać z pieniędzy.
Dostałam zdrapkę.
Kupiliśmy tym razem te nowe zdrapki i całą paczkę za 250 zł.
Te coście radzili. I zasady są takie. Mój mąż już tłumaczy, a ja drapę, bo już nie mogę doczekać.
Drapimy wygrywające liczby oraz twoje liczby. Jeżeli któraś się pokrywa, to wygrywamy przypisaną do niej nagrodę. Jeżeli znajdziemy banknot, wygrywamy przypisaną do niego kwotę, a znajdujemy kokos i wygrywamy podwójną kwotę wskazaną.
Kurczę.
Dobra. Bierzemy się za to. Ile jest sztuk?
Zobaczymy.
Moja zdrapka już przegrała, bo są dwie różne
25.
Chyba, że będzie główna.
litery.
Chyba trochę łatwiej się zdrapuje niż diament.
Główno, główną wygrasz nie w tym życiu. Za 250 lat.
Chyba prawda.
No niestety
Ale my się nie poddajemy.
mój mąż oszalał.
A dzisiaj taka ciekawostka. Graliśmy z żoną w Kenio.
Keno!
Keno!
Kenia.
Kenio chyba, tak.
Kongo.
Kongo.
Keno!
Ona, y, pani z, z pani z, <clears throat> z punktu loto powiedziała na to Kenio.
Ona pani. Keno!
Keno? To może ona nie potrafi odwymie, odmieniać tego.
Tak.
Rrr.
R, r, r. Tak.
Ja chyba też przegrałam.
Nie wiem, czy kojarzycie tę grę. Wygraliśmy, postawiliśmy dwa zakłady, wygraliśmy 40 zł.
33 nie ma. 18 nie ma. 42 nie ma.
Nic się nie pokrywa póki co.
11 nie ma.
Nie, nie, nie.
Tak, to jest jak się komuś zaufa, a się nic nie wygra.
No jeszcze nie jest to ostatnia zdrapka. Na razie jest początek gry.
Dokładnie, to jest początek.
Ja nie widzę w ogóle...
Potem te zdrapki trzeba sprawdzić.
Ja w ogóle tych numerów nie widzę. H, M.
Pewno łatwiej się drapie niż diament, ale też nie ma lekko. U mnie chyba też nic. Ale sobie odkryję numerki.
Ja sobie poszukam mm, trzy.
No widzisz, Adrian.
Tak, różne. Tu przegrane.
A może być tak, że to co zdrapę moje?
Nie wiem.
Heterosy.
Nie, dlaczego?
No Zadałam pytanie i a Adrian.
Dobra.
"Ah,
35, bo ja czekam aż moja żona odpowie.
Żona jest zła.
Żona decyduje.
Miał złożyć meble przed pójściem do pracy.
Ja jestem zła. I to bardzo.
Nie z... Powiem wam, że ciężko się to trapuje jednak. Nie wiem dlaczego.
Mam kokosa za 10 zł.
Uuu.
Coś jeszcze masz?
Czyli 20 zł.
Nie.
Tak, kokos się liczy razy dwa.
Coś jeszcze?
Czyli 20 zł mamy w zdrapce, zaraz pokażemy.
Piszę kokos. Ja mam, Adrian, na
Fakty.
Yy, ma, przepraszam.
razie. Zobaczymy, ile kto wygra.
A ja mam 10 zł.
A to się...
23, liczba mi się powtórzyła. O.
Pokaż. Pokaż, to jakoś więcej nie.
Jeszcze, ja sobie sprawdzę, nie jestem jeszcze aż tak ślepa. Może stara, ale nie ślepa. Hmm, moje malutkie.
No a ja nic nie znalazłam.
Trzy razy P.
I tak, dwunastki nie widzę.
O, mam kolejną dychę.
34, tylko mnie nie wyścignij.
Czyli 20 zł.
A oddasz mi tą zdrapkę.
34 nie widzę.
Dlaczego? No dobra, trzymaj.
No Dobra, drap.
Nie, ale to widać w kamerze.
8 i 38.
Chyba widać.
8 i 38 nie ma. I 15 też nie ma.
Tu się nie pokrywa.
Czyli macie tutaj 20 zł.
Kolejna dycha, czyli mamy 30 zł.
Jeśli znajdziesz kokos, to wygraj zapisaną kwotę.
To się nie pokrywa. 10 zł z pliku. Pliku dobrze, mówię tak, czyli 40 zł.
Ale tak, 20 zł za kokos zapłacili.
50 zł.
Masz już 50?
Tak, z tej zdrapki.
Ty baranie, ty.
A ja mam dychę.
Ja tutaj kładę.
Liczymy dalej.
Dasz mi ostatnio zdrapać?
Tak, ostatnią.
Cyfrę.
Dobra, jest 19, czyli ostatnia w rękach żony. 0,7 chyba nie ma. Dobra, podsumowanie z tej zdrapeczki.
A to to już koniec? Ale zdrap to po ludzku. To już drapiesz.
50 zł.
Uważam, że jak coś robisz, to rób to dobrze.
3 razy S. Plik 23. O, aż teraz sam się gubię. Po kolei.
No jakbyś miał dobrze zdrapane, to byś widział, co, co zrobiłeś.
Przeliczę.
Moja zdrapka teraz nic nie wygrała. Ale tutaj jeszcze nie widzę.
4,
18 nie widzę, 11 nie widzę, 36 nie widzę, 12 nie widzę, 8 też nie widzę.
5, dobra.
Ja mam tylko dyszkę.
Hmm.
1, 2. No i się pomyliłem. W każdym razie wierzcie mi na słowo, 50 zł. Nie widzę już w tym gościu. Ta komoda, składanie komody tak mnie wymęczyło, że że plącze mi się wszystko w oczach.
Ja mam
50 zł tam mamy, czyli nawet ładnie, mamy dużo zdrapek.
30.
70 zł.
80.
A, bo twoje zielone nie policzyłem.
Drapiemy dalej, chyba że pozostałe są puste, miejmy nadzieję, że nie. Bądźmy dobrej myśli.
Prawdopodobnie to będzie wszystko, cośmy...
A, tak pod skosem się łatwiej drapie. Odkryłem właśnie chyba... O.
Patent.
Patent, no właśnie patrzyłem, zauważyłem też tak robisz.
Szóstki nie ma, 29 nie widzę, dziewiątki nie widzę.
19 nie mamy. Żono, jak ci idzie?
Nie idzie.
Hmm, biedactwo.
Żona smutna.
Żona jest przebita.
Potem te, te zdrapki wszystkie Adrian przej przejrzyjcie.
Tak, musimy je przejrzeć, czy nie popełniliśmy błędu.
Bo różnie bywa, tak?
11 nie ma, 28 nie ma. 0,2 nie ma. 0,8 brak. 27 nie mam. 0,7 nie mam. Nie ma 0,7 21 też nie.
07 gości.
I 0,3 też nie. Tutaj przegrana. Ale sięgam po następną. Wezmę, wylosuję sobie środkową.
Ja to chyba dzisiaj najmniej zrapuję.
Dlaczego?
Miał już ktoś plika?
Ja.
Ja też.
Przegrana.
9, 2, 25, 6, 6, 28. Oby to było to. Póki co nie.
Ciężko się zdrapuje. Kobiety nie mają wprawionych rąk.
Ja tego nie skomentuję.
Jestem na mojego męża zła, już to mówiłam.
To się lepiej, tak Adrian tak drapie. My jedno, on pięć. Trening czyni cuda. Ja mam 10 złotych.
Tak, ciężka praca popłaca.
Plik.
Ja mam kokosa.
Plik 10 złotych.
3 razy 2. Ile tam masz? 10?
Tak.
Czyli masz 22 zł. Ładnie. Podsumuję to. Wydaje mi się, że będzie 100, połowa naszego, naszych wydanych pieniędzy. Zwróci się co najmniej.
Nasi wydały pieniądze.
Takie mam przeczucie. A ja drapię dalej i nadal nic w tej zdrapce.
Możecie, zresztą ja widzę 10 złotych, ale jak będzie więcej, to maszyna i tak nie okłamie, tak?
Mogę zobaczyć?
Może zobaczyć, czy jest coś
A zobaczymy
Trzynastka i nic.
więcej.
10, 4.
Ale muszę sprawdzić jeszcze numery.
Kurwa mało.
Różne. Tutaj się nie upewniłem chyba. Pu, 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 pu. Gdzie one się schowały? Oj, przestawiłem trochę kamerkę. HS różne. Następna zdrapka.
No niestety, tylko dyszka u mamy. Zobaczymy u mnie dalej jak...
Chyba stety.
Stety, właśnie.
Zwróciła się.
Drapu, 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 drapu.
10 bilet wydałeś, 10 odzyskałeś.
Żona bardzo się nakręciła na to Ken, Ken, jak to mówisz? Keno, Keno.
Keno.
Następnym razem albo przez internet spróbujemy, albo, albo w punkcie właśnie lotto sobie obstawimy.
Hazardzistów trzymam pod jednym dachem.
21. Na razie nic.
Hmm.
Liczyłam na większą wygraną, ale tylko dwie dyszki.
Boże, jak się wystraszyłam. Myślałam, że mam główną wygraną, a 35, pomyliłam 36.
Hmm. Kurczę.
No i tutaj mamy kokosa, czyli dwie dyszki.
W tej jednej zdrapce.
Tak. Bo kokos. To ile my tu już mamy? Mamy 10.
Czy jednak zdrapki, jak się okazało ostatnio, za złotówkę paczka się nie opłaca?
Idzie. Nie, nie opłaca.
Ale to całkiem się dobrze drapie.
Całkiem, całkiem.
Nie mam. Nie mam nic. No coraz mniej zdrapek w puli. Chociaż nie, jeszcze tutaj widzę z 10.
Dziesięć policzyłeś?
Tak na oko.
Na oko to chłop w szpitalu umarł.
O.
Jest takie powiedzenie.
Oko mam na Maroko, tak. Takie mam liczby. Drapiemy. Dawno nic nie wygrałem.
No.
U mnie jest dycha.
O, ładnie.
Czyli czy dycha? No bank, plik, plik kasy, ale chyba nic więcej nie widzę.
Pamiętacie te emocje, jak wydaliśmy w jednej zdrapce 100 zł?
Teraz miałeś 50.
Takich,
Teraz było tak miernie, ale...
Dwójki nie ma.
takich emocji nie było.
Dwójki szukamy. Trójki i dwójki nie ma.
Proszę mężu, przegrana.
Trzynastka, trzynaście i dwadzieścia dziewięć.
Hmm.
Trzynaście i dwadzieścia dziewięć.
Nadal nic. 27 nie.
I jeszcze miało być trzydzieści pięć.
3
Też nie ma. Coś to sprawdź. Wyrocznie.
35 nie ma. 17 nie trafiona. No chyba już tutaj nic nie będzie. Nie sprawdzałem numerów. 42, 37. To nie jest szczęśliwa zdrapka.
Nieszczęśliwa? Tu nie kupisz.
A dawno gum nie kupowałem.
Orbitki cały czas żresz.
A, ale to miętowe tylko. <clears throat> Dobra. Coś słabo to idzie.
Ale orbitki.
E, O, mam 40, 10 zł. Jest w końcu.
Rycząca. Czterdziestka.
Może coś jeszcze? Nie. Dlaczego moja żona taka cicha dzisiaj? Kochanie.
No jestem zła.
Zła jest. Nic się nie odzywa.
Nawet nie skomentuję tego.
Czego? Zobaczcie.
Kalkuta.
I 3 razy N i, i 10 zł.
A u mnie nie ma nic.
Proszę dla mojej gniewnej żony. Oj. Jeszcze bardzo zła. Ostatnie zdrapki.
No, ostatnie zdrapki i ciekawe, czy moja będzie. Już wiem, że moja nie wygra. NH.
Mój ptaszek. Piu.
Nieszczęśliwe liczby. Lecimy dalej. 40, nie ma.
No ile wygracie, tyle wygracie.
33.
Ja bym to lepiej, nie wiem, ni zjadł, ni polizał.
No tak. Mm. No przeważnie tak się kończy, że połowa niestety idzie no, na konto totalizatora.
Musicie wziąć teraz, na przykład kupić tych 25 zdrapek i nie z jednej paczki, tylko ja bym po,
Nie ma sensu. Wtedy jest, nie ma w ogóle możliwości na wygraną praktycznie.
Tak.
poprosić każdego przychodnia, niech ci wybierze zdrapkę.
No ciekawe.
Hmm.
Drap pani, drap, bo może wygrałem, to się podzielimy.
Kto tam bierze?
Boże.
Ty.
Napiszcie nie martw się w komentarzach, żeby pocieszyć moją żonę. To jest wręcz przykre.
Ale ona się nie martwi o to, że nic nie grała. Tylko, że ją wkurzyłeś.
No.
Tak, bardzo ją zdenerwowałem.
Ostatnie dwa dni to była tragedia.
Nie chcę kończyć filmu, bo nie wiem jak to się dla mnie skończy.
Najwyżej będziesz spał, spał w budzie ps- z psem.
O.
Pies ma budę wypasowa, to wypaso, wypas, wypaś.
Full wypas.
Full wypas. Chciałam powiedzieć wypasiastą.
Dobra, mi się niestety nie udało. Czekam.
To może policzymy już wygrane.
Tak, policzę wygrane na ten moment.
Na głos, bo tutaj jest akurat po dziesięciu, to ty umiesz liczyć.
O.
Jest dwa, trzy, pięć, siedem, to ty
Dobrze. Mhm, mhm, mhm. Co my tutaj mamy? Jak tam, kochanie?
żyje.
Ale nic nie mówi. Jak nie moja żona.
Bo nie chcę. O Jezus.
Mm, Bieda.
Bieda. A ja sobie teraz pozwolę sprawdzić moje zdrapki, czy nie ma przypadkiem głównej wygranej.
Ile masz mężu?
Nie ma. Muszę niestety zakończyć film, przeliczę i wrócimy do Was.
0,8.
Hej, witamy po przerwie. Yy, Przeliczyliśmy nasze wygrane zdrapki. Okazało się, że wygraliśmy 130 zł. 7 zdrapek było zwycięskich na 25. No liczyliśmy na większy wynik, tym bardziej, że to są nowe zdrapki za dychę. Jedna, no ale niestety widać, że jest stała reguła, że w paczce wygrywa się około połowy wartości. Niestety, chyba że wygra się główną nagrodę. No jesteśmy niepocieszeni, żona jest nadal wkurzona, nic się nie zmieniło. Może następnym razem. Dobra, tyle z naszej strony. Trzymajcie się, cześć.
Pa, pa.
Pa, pa.